Zanurz się w tajemnicach, których nikt jeszcze nie rozwiązał. Zostań z nami i odkryj zagadki, które drwią z ludzkiego rozumu oraz zdecyduj sam, co jest prawdą, a co iluzją. W dzisiejszym odcinku Manuskrypt Wojnicza, księga, której nie potrafi odczytać żaden człowiek. Wielka zagadka w stanie Connecticut. W Bibliotece Rzadkich Zbiorów Uniwersytetu w stanie Connecticut, w szklanej gablocie, spoczywa księga, która od ponad pięciuset lat drwi z ludzkiego rozumu. Manuskrypt Wojnicza, dzieło zapisane w nieznanym języku, pełne dziwacznych symboli i ilustracji roślin, które nie istnieją na Ziemi. To nie tylko zagadka dla naukowców, to wyzwanie dla samej logiki istnienia. Każdy, kto próbował ją rozszyfrować, kończył z pytaniem, czy w ogóle powinniśmy ją rozumieć. Odkrycie Wojnicza. Odkryto ją na początku piętnastego wieku, gdy antykwariusz Wilfrid Voynich kupił kolekcję starych rękopisów od jezuitów we Włoszech. Wśród zwojów i pergaminów znalazł coś, co wyglądało jak dzieło z innego świata. Księgę napisaną na pergaminie z piętnastego wieku, lecz językiem, którego nikt nie potrafił rozpoznać. Niektóre strony zdawały się przedstawiać mapy nieistniejących kontynentów, inne, tajemnicze kobiety kąpiące się w zielonej cieczy, jakby w rytualnym źródle. Kto mógł stworzyć coś takiego? I dlaczego? Niezrozumiała zagadka dla archeologów. Specjaliści z całego świata próbowali złamać kod manuskryptu. Kryptolodzy, lingwiści, matematycy, a nawet hakerzy dwudziestego pierwszego wieku. Każdy z nich był przekonany, że to tylko kwestia czasu, aż język zostanie odszyfrowany. Jednak żadna z tysięcy hipotez nie przybliżyła ludzkości do prawdy. Pismo może mieć strukturę języka naturalnego, ale równie dobrze może być sprytną mistyfikacją. Ale jeśli to oszustwo, po co ktoś miałby poświęcić całe życie, by stworzyć coś tak misternie dopracowanego? Stary pergamin z piętnastego wieku. Analizy chemiczne wykazały, że pergamin pochodzi z pierwszej połowy piętnastego wieku. Atrament na nim nie odbiega od ówczesnych standardów. To oznacza jedno. Księga naprawdę jest stara. Ale co z treścią? W manuskrypcie znajduje się ponad sto siedemdziesiąt tysięcy znaków, a większość powtarza się w regularnych odstępach, jakby autor znał zasady języka, którego my nie znamy. Czy to możliwe, że był to język wymarłej cywilizacji? A może sztuczny język stworzony, by ukryć wiedzę, której ludzkość nie powinna posiąść? Ilustracje z innego świata.
Najdziwniejsze są ilustracje. Rośliny przypominające sen szalonego botanika, połączone z fragmentami ludzkich ciał i nieznanych mechanizmów. Astronomiczne schematy przedstawiają gwiazdy w konfiguracjach, których nie da się zobaczyć na naszym niebie. W części anatomicznej kobiety o dziwnych proporcjach zanurzają się w sieci rurek, które wyglądają jak połączenie żył i systemu wodnego. Co to ma symbolizować? Czy autor próbował opisać biologię z innego świata? Świat obcych i alchemia. Niektórzy badacze twierdzą, że księga może przedstawiać świat widziany oczami istoty, która nie pochodzi z Ziemi. Może to próba przetłumaczenia obcych koncepcji na ludzki język obrazów. Inni doszukują się w niej średniowiecznej alchemii, mapy przemiany ducha, ciała i materii. Ale czy ktokolwiek mógł posiadać taką wiedzę w piętnastym wieku? Czy możliwe, że manuskrypt jest zapisem kontaktu człowieka z czymś spoza naszej rzeczywistości? Algorytmy kontra tajemnica manuskryptu. W dwa tysiące osiemnastym roku algorytmy sztucznej inteligencji próbowały rozszyfrować manuskrypt. Analizując jego strukturę jako język naturalny, system zasugerował, że może to być forma średniowiecznego hebrajskiego lub łaciny, lecz żadne słowa nie miały sensu. Nawet maszyny zaprogramowane do analizy kodów wojennych poddały się wobec tej księgi. Czy możliwe, że człowiek stworzył coś, czego nie rozumie nawet potężne narzędzie, które rozszyfrowało egipskie hieroglify? Szaleństwo czy geniusz? Inna teoria mówi, że manuskrypt mógł być dziełem szalonego geniusza, który stworzył własny język, by ukryć swoje myśli przed światem. Jak Leonardo da Vinci pisał swoje notatki lustrzanym pismem, tak autor Wojnicza mógł stworzyć system symboli tylko dla siebie. Ale jeśli tak, to czemu księga liczy ponad dwieście czterdzieści stron, wypełnionych konsekwentnie tą samą strukturą językową? Czy można zachować taką spójność, jeśli jest się obłąkanym? A może właśnie obłęd pozwalał mu widzieć rzeczy, których inni nie potrafili? Nie brakuje tych, którzy widzą w niej ślady magii. Według jednej z teorii, manuskrypt to grymuar, księga czarów i rytuałów, przekazana przez tajemniczy zakon kobiet. Ilustracje kąpiących się postaci mogły symbolizować rytuały odrodzenia, a dziwne rośliny składniki eliksirów nieśmiertelności. Czy możliwe, że to właśnie dlatego język został zaszyfrowany? Żeby nikt niepowołany nie poznał sekretów, które mogłyby zmienić bieg świata.
Nieziemska logika.
W ostatnich latach pojawiła się też bardziej niepokojąca hipoteza, że manuskrypt Wojnicza to nie jest dzieło człowieka. Niektórzy badacze zwracają uwagę na niezwykle logiczną strukturę języka i powtarzalność wzorców, które przypominają kod genetyczny, a nie język. Co jeśli manuskrypt nie jest książką, ale zapisem informacji biologicznej
D N A innego gatunku
lub wiadomością od czegoś, co próbowało się z nami porozumieć na poziomie, którego nie pojmujemy.
Nowe, mniej znane badania wskazują na intrygujący fakt. Mianowicie w niektórych fragmentach księgi widać mikroskopijne ślady pigmentów, które nie występują w naturze. Niektórzy naukowcy doszukują się w tym dowodu na użycie substancji, które w piętnastym wieku nie mogły istnieć. Czy to oznacza, że autor miał dostęp do wiedzy wykraczającej poza epokę? A może sam pergamin został przepisany z jeszcze starszego oryginału, pochodzącego sprzed naszej cywilizacji? Jeśli tak, to kto był jego pierwszym właścicielem? Człowiek, czy ktoś, kto tylko za niego uchodził? Test dla ludzkości. A może to wcale nie jest książka w sensie, jaki znamy? Może to test. Próba dla ludzkości, by sprawdzić, czy jesteśmy w stanie sięgnąć poza granice poznania. Bo jeśli przez setki lat nie potrafimy odczytać jednego tekstu, to co to mówi o nas samych? Może prawdziwą zagadką nie jest treść manuskryptu, ale nasza własna ograniczona percepcja. Czy to możliwe, że księga nie ma sensu, dopóki człowiek sam nie dojrzeje, by go dostrzec? Wpływ na obserwatorów. Każdy, kto miał okazję zobaczyć manuskrypt na żywo, mówi o dziwnym uczuciu, jakby księga patrzyła w głąb człowieka. Jakby była czymś więcej niż zbiorem słów i ilustracji. W jej obecności wielu odczuwa niepokój, a inni spokój, jakby odkryli coś znajomego, dawno zapomnianego. Czy to tylko autosugestia? Czy może sam pergamin skrywa coś, co oddziałuje na ludzką podświadomość? Ikona tajemnicy. Jedno jest pewne. Manuskrypt Wojnicza stał się ikoną tajemnicy. Każda próba jego zrozumienia prowadzi do nowych pytań, nie do odpowiedzi. Być może to właśnie jest jego celem, byśmy nie przestawali szukać. Bo może prawdziwe znaczenie tej księgi tkwi nie w tym, co mówi, lecz w tym, co każe nam kwestionować. Pytanie do widza. A ty, co o tym sądzisz? Czy manuskrypt Wojnicza to dzieło szaleńca, zakodowana wiedza z innego wymiaru, czy może coś, czego nigdy nie mieliśmy zrozumieć? Jeśli chcesz odkrywać więcej zagadek, które wystawiają naszą wiedzę na próbę, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Świat tajemnic czeka, odważysz się zajrzeć głębiej.